Jaki jest twój ulubiony kolor? Jaka jest twoja ulubiona postać żeńska z Naruto?
Żeńska z Naruto. O Boże.
A męska z Naruto?
Męska.
Co?
Nie,
Dobrze, dziękujemy. Shiro! Shiro Waizo! Twoja ulubiona po... Twoja ulubio... Twój ulubiony kolor. Twoja ulubiona postać żeńska z anime Vampire Knight. Męska? No mów! Myśl szybko! Postaraj się! Akatsuki?
Tak.
Dobrze, Akatsuki. Nym! Kolor ulubiony. Zielony. Ulubiona postać żeńska z Shaman Kinga. Anna, męska? No! Jo! Jami kolor? A mamy już dwa czarne! Dobrze. Ulubiona postać żeńska z anime Loveless. Loveless! Nie masz dobrego wyboru! <laughs>
Nie, ja lubiłam tą taką... Nie wiem, to ona była z tej pary zero i to jej tak tatuaż został.
Nie wiem, ja nie oglądam Loveless.
Dobra.
<laughs> Męska. Jedną! Midziu kolor! Kolor! No nie świetnika! Czerwony! Dobrze, nie mieliśmy czerwonego, nie mieliśmy. Dobrze, czerwony. Ulubiona postać żeńska z anime Fairy Tail.
No właśnie, nie dopinga.
Erza, dobrze, a męska? <laughs> O nie! Akano, ulubiony kolor. O nie, dobra. <laughs> Dobrze, ulubiona postać żeńska z anime... Hmm, pomyślmy, co nam jeszcze zostało? Eee, Co? Nie. Eee, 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 Pokemony.
Nie, nie mam.
Kurde mać.
Ani męskiej, ani żeńskiej nie mam.
Eee, jakie jeszcze? Pytajcie, szybciej coś. Eee, dobra, Bleacha.
Eee, tak się postać żeńska, postać męska.
Co? Coś to. Ulubiony kolor. O nie, znowu czarny i znowu czarny, dobra. Ulubiona postać żeńska z anime... Hmm, Shugo Chara.
Tak, ja oglądałam, Boże, nie
Co oglądałeś?
A co mam?
Wysma, dobra.
Żeńska, Riza, męska, Roy.
O nie! Mamy konkurencję dla Jamiego. Roy!
Roy jest!
A ja tam lubię Enviego. A, dobra, dobrze, jesteś Tesco.
Nie ma dziecko.
No właśnie.
Czemu go chudera nie ma?
Nasze zdobycze to dwie, dwie grinki, żelki, żelki, ołówki i tyle.
O, koszyk. Bo chudera nie Czekajcie, telefon nie widać. O.
A to są buty jamiowe.
To ty. A to jest papi.
No.
Shiro jajka.
Później nie wiadomo, gdzie będziemy iść.
Idziemy tańczyć ikę.
Do parku. Tak, idziemy potem do parku tańczyć Ikeika.
I ikę, ikę?
Właśnie, albo Hare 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 Yukai.
Będę was nagrywać.
Bo widać, mówiłaś, mówiłaś, że idziecie na... Mówiłaś, że idziecie na cosplay z Haruhi, no to musicie. Mówiłaś, mam to nagrane.
Ja nie będę nigdzie.
Będzie miałaś być Haruhi, a ty miałaś być tą...
Kurwa mać.
Nie, nie tą! <laughs> Nie wiem, czy rudą, ale nie pamiętam.
Kurwa.
A to być może. Nie wiem, kim miałaś być.
Nie. Wiem.
O właśnie. Przepraszam.
No to.
Lustro! Uwielbiam takie lustra.
Zobaczmy się na jedzenie.
Wygląda, jakby było cztery razy więcej tych.
Dwa. I dwa.
Cicho bądź!
Miesiąca.
Cicho bądź!
To jest inny wymiar.
Właśnie, to jest inny wymiar. Nie, bo ci ktoś przyjdzie.
I będzie w ulicy Kręciarów. Skoczymy i tam jest kot wielki. Miau, najkosz. Nie, i tam będą łańcuchy. I złoto. Będzie ładny list.
No to idziemy, postanowione, idziemy do parku tańczyć Ika Ikę, wy tańczycie z nami.
Dobra.
Dziękuję bardzo, dziękuję za uwagę.
Amen.
Proszę jeszcze nędz, bo nędz nie było.
A ja?